Hej, to znowu ja. No i ja. No, to jest filmik generalnie, w którym pokazujemy... Ja skończę. Okej. W którym pokazujemy, jak można ubrać swoje pet shopy lub jak można zrobić dla nich ubrania. I to będzie na samym końcu tego filmiku. Wpierw może tak. Mamy tutaj dość dużo z boku pet shopów, które można ubierać. No i będą pokazywane tak jakby zdjęcia lub filmiki, jak wyglądają. Dokładnie. To pa! No, a więc widzicie, te wszystkie zdjęcia zostały zrobione z niektórych rzeczy własnoręcznych, a niektórych z pet shopów lub ze sklepu. Ale te, które zostały robione własnoręcznie, bardzo prosto się robi. Te kokardki to są zwykłe kupione kokardki z przyklejoną taśmą w stronę. Tak jak mówiłyśmy. Korale też zostały zrobione ze zwykłej gumki związanej z tyłu i nawleczonych na to koralików. I no chodź. No, to są te koraliki. Dobrze. A więc kolejną rzeczą, nie wiem, czy, nie wiem co to jest nawet. To. Zwykłe kółko z przecięciem i można je nałożyć na szyję, tak jak było widać na jednym ze zdjęć. Dobrze. Nie wiem, czy jest coś wartego uwagi. Jakaś tam ozdoba z drucikiem jakimś tam w środku nałożoną na szyję. Przypomina szalik. Tak.
Torebka od Barbie, no i chusta od Pet Shopów. Od nowej serii Pet Shopów. Kabel się kupiłem w sklepie z taśmą klejącą. Najprostsze do zrobienia. Po prostu przyklejasz taśmę klejącą, nakładasz, przymocowujesz, no i masz rajnotka nałożoną na szyję. Naszyjnik od Monster High. Kolejna torebka z Barbie. No i oczywiście potrzebniejsze są ci twoi modele. Jakieś tam kosmetyki. No, nic więcej do szczęścia nie potrzeba, jeśli chodzi o jakieś tam rzeczy do pet shopów. Można jeszcze oczywiście nałożyć jakieś ozdobne korale. Takie jak zaraz wam pokażę. A mówiąc ozdobne korale, mam na myśli bransoletkę. Tak, nałożona na szyję wygląda dość fajnie. Zaraz zaprezentujemy. Na tobie. Na mnie? Tak. No dobra. Nakładamy tak. Wiecie, normalnie się owija pet shopa w ten sposób. Oj, zaczepiło się z tyłu. No, trochę luz tutaj musi być, bo to nie jest idealnie dopasowane jednego tego pet shopa, ani do żadnego. No i ma się tutaj takie coś, tu można dostosować jakąś tam błyszczącą różową na przykład kokardkę. Nie wiem, czy ta według was pasuje, moim zdaniem nie do końca, ale może być. No i mamy taki jakby szal z koralów. No dokładnie. No i to chyba tyle z tego, co chciałam wam pokazać w tym krótkim odcineczku. Do zobaczenia. Pa! A to jest grupowe zdjęćko! I oczywiście są tutaj inne osoby, ale niektórych nie chcę ustać na planie. Ja też chcę być. Spoko, ja. <laughs> No dobra. Grupowe zdjątko, takie jakby. Woohoo! Hejo. Grupowe zdjęcie. A, spoko. Zasłaniasz mnie, no i mnie. Mm. Pasi. Ta, spoko. Ja też się gdzieś wcisnę? A, spoko.
No i jest gites majonez. Teraz tylko robić grupowe zdjęcia, bawić się, nagrywać film o pet shopach lub po prostu wy wykorzystywać to wszystko do zabawy własnej, typu jakieś tam głupie scenki, wywolanki, wygłupy, tarzenie się po ziemi, nie wiem, jakieś tam rzeczy, nie wiadomo jakie garderoby i tak dalej, pokazy mody i tak dalej. Hmm, tak jak w filmie ze mną. Ale bądź co bądź, do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa! Hejo! Pa!